Ok. Słuchajcie, zaczynam od tego slajdu, ponieważ podczas prezentacji Gry o sukces, czyli interpretacji Napoleona Hilla trzynastu zasad, które doprowadziły pięciuset najbogatszych ludzi do sukcesu, wspomniałem o liście książek. Lista książek, którą na poprzednim poniedziałkowym Zoomie, zresztą nagranym, omówiłem tak bardzo, bardzo pokrótce. Dzisiaj chciałbym się skupić na temat książki T H Eker, Bogaty i biedni po prostu różni mentalnie. Tak jak widzicie, książki są pogrupowane, pogrupowane w różne działy. Chciałbym zacząć właśnie od samoświadomości. Dlaczego to jest istotne? Ponieważ jeśli mówimy o trzynastu takich krokach sukcesu według Napoleona Hilla, według mojego takiego autorskiej interpretacji, to jest jakby takich trzynaście zasad, trzynaście kroków, które trzeba zrobić, aby odnieść sukces. Krok numer dwa to jest wiara w siebie. I teraz jestem przekonany, że nawet sam fakt, że jesteście tutaj na tym Zoomie, świadczy o tym, że chcecie coś w życiu zrobić, a więc jesteście zmotywowani. Teraz jest pytanie tylko, co zrobicie? Co zrobicie albo z jaką siłą to zrobicie? Jaką macie wiarę i przekonanie w, we własne możliwości. Wiara i przekonanie, wiarę w ogóle, słuchajcie, można odmieniać przez wiele przypadków, bo ja nie mówię teraz o tej wierze religijnej, ale mówię o tym, co myślicie na własny temat. I teraz chciałbym ten temat porównać wiary w siebie i przekonania do takiego człowieka, który stoi na scenie. I tam są ludzie, ludzie, którzy siedzą sobie na widowni i patrzą na tego człowieka i mówią sobie, mm, ale on jest genialny, mm, on odnosi sukcesy, mm, to jest wielki gość, tak? Bo to, co widzimy na tej scenie, to jest jego środowisko i, zaufa- i, i zachowanie, natomiast nie widzimy, co go doprowadziło do tej sceny, co spowodowało, że on stanął na tej scenie. A to, co spowodowało, że on stoi na tej scenie, jest ukryte pod linią wody. Jest to model opisany bardzo zresztą dobrze, model góry lodowej. Dlaczego góry lodowej? Ponieważ dziesięć procent tego, co widzimy w drugim człowieku, wystaje, jakby to jest jakby to widoczne, to jest tylko dziesięć procent, co go ukształtowało, natomiast aż dziewięćdziesiąt procent góry lodowej, która pływa po wodzie, jest ukryte przed naszym wzrokiem. I to są te rzeczy, które tak naprawdę decydują o sukcesie lub porażce człowieka. I dzisiaj jednym z tematów, który chciałem poruszyć, to jest właśnie temat samoświadomości i temat tak naprawdę bardziej dotyczący tak zwanych przekonań. Tak? Przekonania, bo to przekonania tak naprawdę wpływają na to, czy człowiek odnosi, czy nie odnosi sukcesu. Równie dobrze mógłbym powiedzieć o przekonaniach w innym modelu, modelu pokazującym według Stephena Coveya, to jest drzewo sukcesu, które pokazuje, że to, co robimy w życiu, czyli nasze narzędzia, techniki, know-how, zachowania, zależne jest od korzeni. I w korzeniach mamy wolę, nawyki, postawę, charakter, motywacja i znowu pojawiają się przekonania. Przekonania, czyli to, w co wierzymy, w to, w czego nie wierzymy, tak, to wszystko po prostu jest istotne. I tak naprawdę właściwie mm, książka, o której chciałbym powiedzieć, T. Harv Ekera, również mówi o przekonaniach, ponieważ to T. Harv Eker mówi, że, no właśnie, za chwilę wam powiem, o czym on mówi, ale najpierw powiem to, co chciał przekazać T. Harv Eker. Według autora tej książki Bogaty i biedni po prostu różni mentalnie, autor twierdzi, że każdy ma schemat, taki indywidualny swój schemat pieniędzy. I teraz jeśli mamy problem z pieniędzmi, to jest to po prostu efekt zewnętrzny tego, co mamy w swojej głowie. I teraz dlaczego T. Harv Eker? W momencie, kiedy wybrałem jakiekolwiek książki do, do mojego zbioru, wybrałem je według pewnej zasady: nie trening czyni mistrza, a mistrzowski trening czyni mistrza. Zresztą tutaj wam cytuję, to nie, akurat nie do końca były moje słowa, to akurat były słowa od jednego z moich mentorów, ale Bodo Schaffer, Schaffer powiedział: nigdy nie przyjmuj rad od osób, które nie osiągnęły tego, co ty chcesz osiągnąć. Tak? Nawet moglibyśmy znaleźć, chyba najbogatszy człowiek Babilonu napisał w swoim skrypcie, że nie rozmawiaj z handlarzami wielbłądów o diamentach, tylko z handlarzami diamentów o diamentach, a więc szukajmy mistrzów w danej dyscyplinie, w danej dziedzinie, żebyśmy się mogli od nich uczyć. Zgodnie z tą zasadą właściwie zawsze przekazywane były zawody na świecie, ponieważ kiedyś czeladnik to była osoba, która potrafiła coś konkretnego zrobić, uczyła się od swojego mistrza, potem przekazywała swój zawód kolejnej osobie. Zobaczcie, tak piekarze uczyli się piec, szewce szyć buty i tak dalej, i tak dalej. A więc przychodzili do pracy, często byli żółtodziobami i przebywając z mistrzem, który robił to pierwszorzędnie, uczyli się od niego zawodu. A więc bardzo jest ważne, żebyście, jeżeli czerpiecie od kogoś rady, to najpierw zapytajcie się tę, tą osobę, czy ona jest mistrzem w tym, o czym ona mówi, czy tylko słyszała, tak? I słynnym powiedzeniem T. Harv Ekera jest powiedzenie: brak pieniędzy to nie problem. Oczywiście z, z trzema kropkami, bo jest kontynuacja, to jest rezultat. Wszystko, co masz w życiu, to rezultat, który jest wynikiem tego, co robisz. Natomiast to, co robisz, jest wynikiem tego, co myślisz. Czyli jakie masz przekonania? Te przekonania są rzeczywiście twoje, ale niekoniecznie prawdziwe. Jednym słowem, każdy z was Teraz, kiedy opowiadam nawet o tej książce, już będzie tak delikatnie kuty. Kuty na zasadzie, czy, czy to jest prawda, czy nieprawda, czy w to wierzysz, czy nie wierzysz. Ja powiem wam wprost, mnie nie interesuje to, czy w to wierzycie. Mnie interesuje, czy prowadzicie szczęśliwe życie. Jeśli prowadzicie szczęśliwe życie, to robicie wszystko jak należy, czyli macie wszystkie przekonania w idealny sposób poukładane. Jeśli wasze życie nie jest szczęśliwe, to no właśnie, to jest to, co powiedział pięknie T H Eker. Jeśli coś, co widzisz w swoim życiu, ci się nie podoba, zajrzyj w głąb siebie. Dlaczego? Bo to, co widzisz, to owoce. Jeśli są niedobre, cierpkie, skarłowaciałe, bezbarwne i w ogóle nijakie, to przyjrzyj się korzeniom. Temu, co myślisz, mówisz, co oglądasz, z kim się spotykasz, co jesz, jak dbasz o zdrowie, kondycję i tak dalej. Tak naprawdę tą książkę wam polecam, właściwie inaczej, nie wam. Każdemu polecam na start. Każdemu polecam na start, kto startuje w biznesie. I umówmy się, że jest to książka stricte związana z finansami. A więc niektórzy zarzucają tej książce, że to jest kult pieniądza. Nie, guzik prawda. Kult pieniądza jest wtedy, kiedy idziesz do pracy, bo musisz pieniądze zarobić. To jest kult pieniądza, bo musisz podporządkować swoje życie. T H Eker mówi o wolności. To pieniądze mają ci służyć. To pieniądze mają powodować, że masz być szczęśliwszy, bo możesz sobie pozwolić na to, żeby pojechać na wczasy, gdzie chcesz, żeby spędzić czas z rodziną, abyś mógł zrobić po prostu to, co w życiu masz ochotę. I właśnie dlatego trzeba rozumieć, że pewne rzeczy z punktu widzenia naszego sposobu myślenia są po prostu błędne. Istnieje taktyka w podejściu do pieniędzy. Większość ludzi jej nie zna i dlatego większość ludzi nigdy nie osiąga sukcesu finansowego. Brak pieniędzy nie jest tu problemem, to zaledwie objaw tego, co się dzieje w twoim wnętrzu. A więc jeszcze raz sięgamy do tego, co po prostu myślimy na temat pieniędzy. Słuchajcie, książka jest po prostu przegenialna, pod, dotyka chyba każdego, kto ją przeczytał. Ja naprawdę nie znam ludzi, nie znam człowieka, który by ją przeczytał na zasadzie, e tam taka jakaś książka. Nie, to jest faktycznie książka, zresztą ona jest napisana przez człowieka, który stał się milionerem. Zanim ją napisał, tą książkę, stał się milionerem i zaczął pewne rzeczy, które spowodowały, że był milionerem, opowiadać swoim przyjaciołom i oni, oni go zachęcili, powiedzieli, słuchaj T H T H, weź po prostu napisz książkę na ten temat, bo ona powinna, ta wiedza trafić do wielu ludzi. Zresztą dlatego też T H Eker stał się później szkoleniowcem. Szkoleniowcem. Zobaczcie, kolejny gość mówi, największą przeszkodą w drodze do sukcesu nie jest to, że czegoś nie wiemy, lecz to, że wiemy coś, co po prostu nie jest prawdą. Wiecie, że dopiero w, w tej książce zrozumiałem, że słowo wiem jest jednym z najgorszych słów.
Wiem blokuje nas przed przyjmowaniem wiadomości. Jeśli teraz ktoś powie, a ja wiem to, to już wiem, że nie przeczytasz tej książki. Wiesz dlaczego? Bo ty już wiesz. Tylko pytanie, czy to, co wiesz, polega na prawdzie. W tej książce nie chodzi o to, żeby się czegoś nauczyć, ale o to, żeby się czegoś oduczyć. Niezwykle ważne jest, abyśmy, abyś zrozumiał, jak twój stary sposób myślenia, działania doprowadził cię dokładnie tu, gdzie teraz jesteś. Są pewne różnice w sposobie myślenia bogatych i biednych. Zresztą na początek T H Eker w swojej książce pokazuje, jak byliśmy programowani, jak wstępnie zostaliśmy zaprogramowani przez szkołę, przez rodziców. Nie w sposób oczywiście, umówmy się, że rodzice zawsze dla nas chcieli dobrze. No, ja wiem, że są może przypadki, w których jest jakiś zwyrodnialec, który chce dla swojego dziecka źle. Nie. W większości przypadków rodzice chcą dobrze. Tylko ich dobrze wcale nie oznacza dobrze dla dziecka. To jest dobrze, które oni znają. To jest dobrze tak zwane bezpieczne. To jest dobrze, które oni rozumieją, że jest to dobre. I dlatego też na przykład większość dzieci wychowywanych przez rodziców, którzy chodzili do pracy, idą do pracy, bo to normalne. Natomiast dzieci wychowane przez rodziców, którzy robili biznesy, po prostu otwierają biznesy, bo to normalne. A więc nie chodzi o to, jak dzisiaj jesteś inteligentny, tylko w jakim środowisku dorastałeś. Jesteś generalnie wypadkową pięciu osób, z którymi najczęściej przebywasz, a więc szkoła, nauczyciele, środowisko, w którym jesteś, ukształtowało cię. Sukcesu można się nauczyć, możesz się nauczyć, jak odnieść sukces w każdej dziedzinie. Jeśli chcesz zostać świetnym golfistą, możesz się nauczyć. Zobaczcie, chcemy się nauczyć tańczyć, idziemy na kurs tańca, chcemy grać na pianinie, idziemy na kurs pianina, chcemy zagrać na gitarze, bierzemy kurs um, grania na gitarze. A jak chcielibyśmy być szczęśliwi? Czy nie powinno być tak, że powinniśmy wziąć kurs, jak być szczęśliwym, a chcielibyśmy mieć pieniądze? Czy nie powinno być tak, że trzeba wziąć kurs, jak być bogatym? Zobaczcie, że najczęściej słyszymy, jeśli chcesz być bogaty, to po prostu idź do pracy. To, nie, to, to jest totalny shit, shit podesłocie, bo ja nie znam ludzi chodzących do pracy, którzy są bogaci. To dlaczego większość to robi? Ponieważ to robi większość. Większość naśladuje większość, dlatego ma to, co większość. Jeśli chcesz mieć to, co większość, idź za tłumem. Jeśli chcesz być innym, po prostu oderwij się od tłumu. Nie ma znaczenia, z jakiego miejsca zaczynasz. Ważne jest, żebyś był gotów się uczyć. I to, co mówi T H Eker, podstawowe różnice w sposobie myślenia bogatych i biednych. Ludzie bogaci koncentrują się na tym, czego chcą, natomiast biedni na tym, czego nie chcą. To też jest um, wiele sposobów myślenia. Ja już dzisiaj troszeczkę więcej wiem na temat poziomu wartości. Zresztą robimy um, specjalistyczne szkolenie, szkolenie właśnie z poziomu wartości, które są takim wewnętrznym kompasem, powodem, um, dlaczego działamy w taki, a nie inny sposób. To bardzo często właśnie te wartości, które w nas są albo które zostały wpojone, powodują, że coś wypieramy, coś przyciągamy, coś chcemy, czegoś nie chcemy.
Bogaci wybierają, by płacono im w oparciu o rezultaty, jakie uzyskują w pracy. Biedni chcą, by płacono im za spędzony w niej czas. Zobaczcie, jaki jest wielki opór ludzi na etacie, którzy mówią, płać mi za osiem godzin dziennie. A czy nie lepiej byłoby, gdybyś zapłacił mi za rezultat pracy, abyś po prostu mógł dostać pieniądze za to, co dobrego zrobiłeś w pracy, jakie, jakie pieniądze przyniosłeś swojemu szefowi, a nie to, że ile z tej pracy, ile w tej pracy po prostu spędziłeś. Gotów cel pal. Przygotuj się najlepiej jak umiesz w tak krótkim czasie, jak to tylko możliwe. Zacznij działać, koryguj działanie w jego trakcie. Chodzi o to, żebyś wiecznie nie był uczniem, że każdy mistrz był kiedyś do kitu. Chodzi o to, żebyś wszystko, co dowiadujesz się, od razu sprawdzał w praktyce. Żebyś nie był teoretykiem, ale żebyś był praktykiem. Działaj, działaj, wchodź do tego korytarza, nawet gdy nie wiesz za bardzo, co jest za tymi drzwiami, bo nigdy nie wiadomo, jakie drzwi się przed tobą otworzą. Działaj pomimo strachu. Naprawdę rozwija się tylko wtedy, gdy znajdujesz się poza strefą komfortu. Największym błędem, jaki popełniają większość ludzi, jest to, że zanim zaczną działać, czekają, aż lęk ustąpi i zniknie. Tacy ludzie zazwyczaj czekają w nieskończoność. Także to, co to my też promujemy w tym biznesie, tak? To nie jest, że idź, gdy będziesz gotów, tylko idź, gdy zrozumiesz, że trzeba iść, by doświadczać. Dlatego, dlaczego? Bo to, co powiedział bardzo często T H Eker, wiele razy to powiedział, tak? Jeśli o czymś wiesz, ale tego nie zrobiłeś, to tylko ci się wydaje, że wiesz. A więc tak naprawdę to nie jest tak, że jak ktoś mówi, e, tak, ja, ja, ja wiem, ja znam, znam. Od wie-, wielu ludzi spotykam, którzy mówią, ja znam marketing sieciowy, tak? Ja mówię, okej, znasz, bo osiągnąłeś w nim sukces, czy znasz, bo byłeś w nim, ale tego sukcesu nie odniosłeś. Jeśli em, byłeś w nim, ale nie odniosłeś sukcesu, to wiesz, jak się go nie powinno robić. Czyli to, co wiesz, to są niedziałające sposoby. Zresztą dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi chodzących na ulicy zna niedziałające sposoby zarabiania pieniędzy. Niedziałające, dlaczego? Bo ich nie mają. A więc ci ludzie bardzo często dużo wiedzą, ale to są niewłaściwe rzeczy. I dopiero gdy porozmawiasz z człowiekiem, gdy, zresztą też jest bardzo ważne, jeśli ktoś chce ciebie uczyć, chce, chce ciebie pouczać, dawać ci dobre rady, zawsze zapytaj się, a ty czy w tym, o czym mówisz, odnosisz sukcesy? Czy w tym, o czym mówisz, jesteś mistrzem? Jeśli tak, to chętnie ciebie posłucham, jeśli nie, to znaczy, że ty, że tobie możesz tylko wydawać, że wiesz. I jeszcze jedna rzecz.
Bądź realistą pozytywnie nastawionym do życia. T H Eker też mówi bardzo często, że według mnie ludzie stosują pozytywne myślenie, żeby udawać, że wszystko jest w najlepszym porządku, podczas gdy tak naprawdę sądzą, że nie jest. W przypadku mocnego myślenia rozumiemy, że wszystko jest neutralne, że nic nie ma znaczenia poza tym, które sami nadajemy, że sami będziemy tworzyć swoją opowieść i nadawać wszystkiemu sens. Jednym słowem, tutaj też mi się bardzo podoba, on jest przeciwnikiem afirmacji, bo afirmacja to jest takie pozytywne nastawienie do życia w zasadzie jestem bogaty, jestem człowiekiem sukcesu. No, to nieprawda, bo twój umysł, bo jeżeli powiemy, mamy dwa, można powiedzieć, umysły, umysł nieświadomy i świadomy, to twój umysł świadomy otworzy oczy, powie, ty no ale co ty gadasz za głupoty? Ty sam nie wierzysz w to, co mówisz, przecież nie jesteś bogaty. Dlatego T H Eker mówi o deklaracji. Mam umysł milionera. To jest zupełnie coś innego. Czyli jestem człowiekiem, który jest pozytywnie nastawiony do życia, wiem, że wszystko mogę zmienić, znam drogę, którą powinienem przejść i będę robił wszystko, aby osiągnąć ten prawdziwy sukces, ponieważ mam umysł milionera, mam schemat i plan działania i będę w nim tkwił. To też jest bardzo ważne, żeby rozumieć właśnie, gdzie jest ta granica między nadmiernym optymizmem a realizmem, bo nawet i Maxwell mówi, że prawdziwy przywódca to jest realista, który dokładnie wie, tak, ma taką trzeźwą ocenę sytuacji, co jest możliwe, co jest niemożliwe, ale na podstawie oczywiście wielkiego doświadczenia, tak? Bo ograniczenia są tylko w twoim umyśle. Gdyby trzydziestoletni, trzydziestometrowy dąb miał umysł człowieka, wyrósłby najwyżej na wysokość trzech metrów. A więc nie ograniczajcie się w swoich marzeniach dotyczących ilości możliwości zarabiania pieniędzy. Poznajcie schematy pieniędzy, poznajcie, czym jest dźwignia czasu, czym jest dźwignia finansowa. Słuchajcie, to nieprawda, że człowiek, który zarabia milion złotych miesięcznie, pracuje tysiąc razy ciężej od człowieka, który zarabia tysiąc złotych miesięcznie. To nieprawda. Nie ma takiej możliwości. On pracuje inaczej. A więc zrozumcie i dowiedzcie się, jak wygląda wasze, wasz sposób myślenia w stosunku do osoby, która ma pieniądze, ma czas, odnosi sukcesy. Zmierzcie się ze swoimi przekonaniami. I pamiętajcie, na koniec powiem te zdanie, które zmieniło moje życie i on, ja je będę powtarzał jak mantra. Kiedy spotkałem Marię Carreon, która, która była top liderem w naszej branży i kiedy ja jej powiedziałem, że w Polsce się nie da robić tego biznesu, bo w Polsce są biedni ludzie, bo w Polsce są ludzie, którzy są nie tylko leniwi, ale są niewiary, nie, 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 nie że wiarygodni, tylko nieufni, tak? Że w Polsce się tego nie da zrobić. Ona tylko pokiwała głową, powiedziała, wiesz co, Piotrze, ty masz rację. Ty masz rację, a ja mam pieniądze. Wtedy ja powiedziałem, ale Maria, ale ja nie chcę mieć racji, ja też chcę mieć pieniądze. Mówi, to musisz zmienić swoje racje. Musisz zmienić swoje przekonania, bo one doprowadziły cię do takich wniosków, które niestety są dla ciebie destrukcyjne. I od tego momentu postanowiłem być proaktywny, bo ta książka T Harv Ekera dotyczy tak naprawdę jednego, jednego z tematów, który porusza Stevie Covey w swojej książce siedem nawyków skutecznego działania, który jest również na liście. To jest proaktywność. Bądź proaktywny, czyli podważaj przekonania, w które wierzysz. Kwestionuj prawie wszystko, ponieważ to wszystko, w co wierzyłeś, doprowadziło cię do miejsca, w którym jesteś, a więc jeśli chcesz zmienić swoje życie, zacznij kwestionować wszystko, w co dzisiaj wierzysz. Tak? Bo jak zaczniesz kwestionować i powiedzieć, poddawać wątpliwość, powiedzieć, a co jeśli się mylę, to twoje życie zacznie się zmieniać. Słuchajcie, dlatego ta książka jest szczególnie polecana dla każdej osobie, która startuje z nowym, w nowym etapie swojego życia. Czyli ta osoba, która chce doświadczyć zmian, gruntownych, głębokich zmian w swoim życiu. Nie liftingu, ale po prostu konkretnych zmian. Ponieważ ta osoba powinna najpierw przemyśleć, w co wierzy, ponieważ we wszystko, co wierzy, spowodowało, że podjęła takie, a nie inne działania, a wszystkie te działania doprowadziły do takich, a nie innych rezultatów. Dlatego T. Harv Eker mówi, brak pieniędzy to nie problem. Brak pieniędzy to wynik. Wynik tego, co zrobiłeś w swoim życiu. A to, co robiłeś w swoim życiu, wynikało z tego, w co wierzyłeś, w co myślałeś, że to jest właściwe, bo robiłeś właściwe rzeczy, ale właściwe nie dlatego, że one były właściwymi, tylko dlatego, że wierzyłeś w nie, że są właściwe. Tak? A więc zacznij zmieniać swoje przekonania. Jesteś w stanie dzięki treningowi mistrzowskiemu, czyli uczeniu się od ludzi, którzy osiągają wielkie rezultaty w życiu, osiągnąć, można powiedzieć, prawie wszystko. Mówię prawie, ponieważ są pewne fizyczne ograniczenia, ale jeśli chodzi o finanse, jesteś, osiągnąć, jesteś w stanie osiągnąć prawie wszystko i tego serdecznie Ci życzę.